Teraz to dostrzegasz, ale gdzieś w głębi zawsze to wiedziałeś. Mówiłeś, że to była duma, że to była wolność, że to była racjonalność. Ale jeśli to naprawdę była duma, dlaczego serce tak bardzo bolało, kiedy osoba odchodziła? Dlaczego cisza po rozmowach raniła bardziej niż jakikolwiek krzyk? Udawałeś, że to ochrona, ale prawda jest taka, że to był strach. Strach przed prawdziwą miłością. Strach przed byciem dotkniętym miłością, która rozmontowałaby cię od wewnątrz, która odebrałaby kontrolę, która wymagałaby oddania. Oddaliłeś się, zanim poczułeś za dużo, zanim zobaczyłeś siebie w stanie wrażliwości, zanim ktoś dostrzegł, gdzie jesteś najbardziej kruchy i gdzie najbardziej chciałeś być kochany. Zrobiłeś wszystko, żeby tego nie okazywać i mimo to okazałeś to. Okazałeś to w nieobecności, w wyrachowanej zimności, w gotowej wymówce, w nagłej zmianie tonu, gdy temat stawał się gorący. Mówiłeś wszystko w porządku ustami, ale krzyczałeś pomóż mi zostać oczami. Jednak ten, kto naprawdę kocha, dostrzega. Dostrzega nawet wtedy, gdy próbujesz się zasłonić. Dostrzega nawet w milczeniu, jak bardzo chciałeś zostać, ale nie potrafiłeś. Prawda jest taka, że nie odszedłeś, bo nie kochałeś. Odszedłeś, bo kochałeś za bardzo i nie wiedziałeś, co z tym zrobić. Nie znosiłeś myśli o miłości bez gwarancji, o oddaniu się i braku kontroli, o byciu odrzuconym po pokazaniu swojej prawdy, więc wolałeś uciekać. Wolałeś utrzymać wizerunek silnego, stanowczego, kogoś, kto nigdy się nie przywiązuje, ale w środku byłeś w kawałkach, a teraz serce się zaciska, serca krzyczy, ale nie ma już nikogo, kto by to usłyszał. To, co kiedyś było dumą, zmieniło się w żal, a żal, którego doświadczasz, nie daje wytchnienia bijące w piersi, gdy słyszysz tę piosenkę, gdy przechodzisz obok tamtego miejsca, gdy widzisz kogoś o tym samym sposobie bycia. Pojawia się w środku nocy, gdy telefon nie wibruje i zadajesz sobie pytanie, czy ona jeszcze o mnie myśli? Oddaliłeś się od właściwej miłości, a teraz zaczynasz dostrzegać, co straciłeś. Straciłeś kogoś, kto widział cię w całości, kto nie bał się twojej ciszy, kto chciał zostać, nawet gdy odpychałeś go na bok, kto pytał wszystko w porządku, nawet po usłyszeniu 1000 razy, że tak, ale uciekłeś, ze strachem przed ujrzeniem siebie w odbiciu, które ten miłość pokazywało, bo to było szczere odbicie, surowe, intensywne, prawdziwe. Prawdziwe kochanie zmusiłoby cię do zmierzenia się z częściami siebie, które były uśpione, starymi ranami, które zepchnąłeś pod dywan. Prawdziwe kochanie wymagałoby odwagi, by być widzianym bez maski, bez obrony, bez tarczy. A tej odwagi wciąż nie miałeś. Ale teraz dostrzegasz. Dostrzegasz, jak bardzo byłeś tchórzliwy.
Dostrzegasz, że to, co nazywałeś wolnością, było ucieczką, że to, co nazywałeś ochroną, było strachem. Teraz, patrząc z zewnątrz, dostrzegasz, jak bardzo byłeś kochany, jak bardzo się o ciebie troszczono, jak bardzo byłeś ceniony, nawet gdy ty sam siebie nie znosiłeś. I to boli, bo dostrzegać miłość po jej utracie to jak budzić się ze snu i nie móc zasnąć na nowo. To jak zobaczyć klucz, gdy drzwi zostały już zaryglowane od środka. Zaczynasz rozumieć wartość dotyku, który odrzuciłeś, spojrzenia, którego unikałeś, wiadomości, na którą długo odpowiadałeś, uścisku, którego zignorowałeś. I teraz każde wspomnienie stało się pytaniem, a gdybym został? A gdybym powiedział prawdę? A gdybym pozwolił sobie poczuć? Jeśli to już ci się zdarzyło, napisz: musiałem to usłyszeć. Życie przyniosło ci osobę, która nie chciała cię zranić, ale ty zinterpretowałeś troskę jako zagrożenie, zainteresowanie jako duszenie, miłość jako presję. Może dlatego, że nigdy wcześniej nie otrzymałeś miłości w zdrowy sposób. Może dlatego, że nauczyłeś się, że ten, kto kocha, rani, że ten, kto się zbliża, potem odchodzi, że ten, kto mówi jestem tutaj, w głębi duszy zawsze chce czegoś w zamian. Zostałeś uformowany przez nieufność, przeszkolony, by się chronić, wyćwiczony, by wycofać się przed bólem. Ale to, co przeżyłeś teraz, nie było bólem. To była miłość. A miłość, w przeciwieństwie do tego, co ci powiedzieli, nie atakuje. Ona czeka, ona przyjmuje. Chce, żebyś został, ale nie zmusza cię. Wyciąga rękę, ale nie wymusza kroku. Miałeś w rękach rodzaj miłości, która buduje, która nie wymaga perfekcji, która rozumie bałagan, która ma cierpliwość w procesie, ale pomyliłeś miłość z zagrożeniem i uciekłeś. Bez rzeczywistego powodu, bez kłótni, bez zerwania, po prostu uciekłeś. A teraz zdajesz sobie sprawę. Zdajesz sobie sprawę, że być może nigdy więcej nie znajdziesz kogoś, kto spojrzy na twój świat tymi samymi oczami. Kogoś, kto śmiałby się z twoich wewnętrznych żartów, kto domyślałby się, co chcesz powiedzieć tylko po tym, jak oddychasz, kto zostawałby tylko po to, by zobaczyć, jak spokojniej zasypiasz. Zdałeś sobie sprawę, może za późno, ale zdałeś sobie sprawę. I teraz żyjesz z tym żalem, który nie milknie, który echem odbija się w ścianach piersi, który przekształca wspomnienie w kolce, ciszę w karę. Patrzysz wstecz i zauważasz, to nie ona musiała się zmienić, to ty musiałeś się otworzyć. To ty musiałeś otworzyć serce i powiedzieć: boję się, ale chcę spróbować. Jestem zagubiony, ale nie chcę cię stracić. Ta nigdy nie nauczyłem się kochać w ten sposób, ale chcę się nauczyć. Ale wolałeś milczenie, wolałeś zachować pozory. A teraz nie ma już nikogo, kto zapytałby cię, czy wszystko w porządku. Życie dało ci rzadką miłość, a ty oddałeś ją z powodu strachu, z powodu dumy.
Z powodu tarczy, która teraz stała się więzieniem. Przechodziłeś przez to? Opowiedz mi w komentarzach. Serce krzyczy, bo rozpoznaje. Bo nawet jeśli nie nauczyło się, czuło, że to było inne. Ono wiedziało. Ale je uciszyłeś, cenzurowałeś to, co było prawdziwe. A teraz nie wiesz, jak wrócić. A wiesz, co boli najbardziej? To, że mimo wszystko wciąż czujesz miłość, nawet z daleka, nawet po wszystkim, nawet w żalu. Pamiętasz małe rzeczy, luźne frazy, szczegóły, których nikt inny nie dostrzegł. I widzisz, jak wielkie było to, co uważałeś, że możesz zignorować. Teraz wiesz, oziębłość była tarczą, obojętność była ochroną, ale uczucie było prawdziwe. Zakończ to zdanie. Być prawdziwie kochanym w Brazylii to, a może najgorsze jest to, że dostrzegasz, że gdybyś został, i tak byłbyś kochany, z twoimi wadami, z twoimi traumami, z twoimi lękami, może nawet jeszcze bardziej z tego powodu, bo prawdziwa miłość dostrzega chaos i mimo to wybiera zostać. A ty? Będziesz się dalej wycofywać? Czy zaczniesz dostrzegać, gdzie wciąż jest szansa na ponowne połączenie? Życie jest hojnie dla tych, którzy dostrzegają, ale jest okrutne dla tych, którzy wciąż odmawiają. Czy po raz kolejny odmówisz? Czy pozwolisz sercu mówić? Po raz pierwszy bez strachu? Bo są rzeczy, które trwają tylko wtedy, gdy przestajesz uciekać. I może teraz jesteś w tym punkcie. Punkcie, w którym nie da się już udawać, że się nie czuje, że to nie ma znaczenia, że to nie porusza. Już próbowałeś iść dalej. Już próbowałeś się zająć. Już próbowałeś wypełnić czas, serce, ciało, ale nic nie wypełniło jak ten wzrok, który widział cię poza tym, co pokazywałeś. Bo prawda jest taka. Czułeś się dostrzegany w sposób, który przerażał, ale też uzdrawiał. To było, jakby ta obecność przypominała ci, kim mógłbyś być. Nie tym, kim musiałeś wyglądać. A teraz, gdy to odeszło, brakuje kawałka. Czy zauważyłeś, że żaden nowy początek nie smakuje jak początek? Bo serce wciąż jest uwięzione tam z tyłu, za ostatnim razem, gdy było prawdziwe. Czy to ma sens dla ciebie do tej pory? Napisz tak poniżej. Dostrzegasz, że to nie była tylko relacja, to było lustro, portal, zaproszenie do rozwoju. Ale odmówiłeś zaproszenia. Nie dlatego, że nie chciałeś, ale dlatego, że bałeś się tego, co zobaczysz w sobie. A teraz czujesz tę nieobecność, jak kto odczuwa pragnienie na środku pustyni. To nie tylko brak tej osoby, to brak ciebie całego, bo to połączenie cię odsłaniało, rozszerzało cię, wzywało do wersji, której jeszcze nie umiałeś żyć. A teraz świat wydaje się mniejszy, zimniejszy, płytki. Uśmiechasz się, ale nie czujesz. Idziesz dalej.
ale nie wibrujesz. Udajesz, ale nikogo nie oszukujesz. Najdziwniejsze jest to, że wciąż marzysz o tym, nie z tym idealnym związkiem, o którym mówimy w mediach społecznościowych, ale z tą spokojem, jaki czułeś, gdy tylko usłyszałeś ten głos mówiący: zostań, rozumiem cię. Dostrzegasz to? Nikt więcej nie mówił do ciebie w ten sposób, bo nikt inny nie dotarł w to miejsce. Tam, gdzie twoja dusza skrywa rany, które maskujesz ironią. Słusznie, z dystansem. A teraz zdajesz sobie sprawę, że każde oddalenie było prośbą o pomoc, że każda kłótnia kryła strach, że każda wymówka była w rzeczywistości pragnieniem zostania, ale nie wiedziałeś jak, nikt cię tego nie nauczył, nauczyłeś się uciekać, oprzeć się, nie polegać na nikim, ale teraz jesteś zmęczony, zmęczony byciem silnym samodzielnie, zmęczony kontrolowaniem wszystkiego i mimo to traceniem tego, co najważniejsze. Bo przychodzi moment, w którym dostrzegasz, kto kocha, traci, ale ten, kto ucieka, traci znacznie więcej. Traci to, co nie wraca, to, czego nie można kupić, to, czego nie spotykasz dwa razy w tym samym miejscu. Może myślisz, że masz czas, że przeznaczenie jakoś to załatwi, że jeśli ma być, to będzie. Ale miłość nie mieszka w może. Miłość mieszka w obecności, w geście, w teraz. A jeśli będziesz czekać za długo, możesz spotkać tę właściwą osobę w niewłaściwym czasie, z sercem już zamkniętym, z wiarą już zmęczoną, z duszą już niezamieszkałą. Czy chcesz przeżyć to znowu? Czy chcesz teraz dostrzec, że wciąż jest droga? Podziel się tym z kimś, kto potrzebuje nad tym pomyśleć, bo ten ból, który czujesz, ma coś ci do nauczenia. Nie przyszedł, by cię ukarać. Przyszedł, by cię ujawnić, by złamać cię tam, gdzie zbudowałeś mury. A może to twoja największa szansa na odrodzenie. Czy słyszałeś już tę frazę wcześniej? Skomentuj. Tak, słyszałem. Wciąż możesz wrócić, ale nie do przeszłości. Możesz wrócić do swojej prawdy, do tego, co tłumiłeś, do tego, co próbowałeś ukryć. Jeśli dojdzie do ponownego połączenia, wydarzy się ono tylko wtedy, gdy przestaniesz udawać. A może teraz pytanie już nie brzmi, czy ona wciąż mnie kocha, ale raczej, czy jestem gotowy, by być naprawdę kochanym? Ta odpowiedź nie znajduje się w kimś innym. Znajduje się w lustrze. To jest moment, w którym patrzysz na siebie i mówisz, nie będę już dłużej uciekać od samego siebie. Prawdziwa miłość naprawdę przeraża, bo pokazuje twoje bałagan bez osądzania, pokazuje twoją pustkę, nie próbując jej na siłę wypełnić. Ona po prostu jest, gdy ty się odnajdujesz, ale nie czeka wiecznie. Ona też potrzebuje być dostrzegana, być zauważona, być przyjęta. A jeśli wciąż czujesz, Jeśli wspomnienie wciąż ma zapach, jeśli imię wciąż echem brzmi incą, może jeszcze masz czas. Ale żeby to osiągnąć, musisz stawić czoła swoim lękom, przestać się bronić i w końcu pozwolić sobie. Pozwolić sobie płakać na zewnątrz i w środku. Pozwolić sobie odczuwać wstyd i mimo to się wybaczyć. Pozwolić sobie popełniać błędy i próbować ponownie. Pozwolić sobie kochać i być kochanym. Czy dasz radę, czy nadal będziesz się chować za taki już jestem? Bo to nieprawda. Nie jesteś tym, co stworzyłeś. Ta zbroja to tylko strach. Ta dumna postawa to tylko tarcza. To, co pulsuje w tobie, to coś innego. Czy zdajesz sobie z tego sprawę? A jeśli tak, to już zrobiłeś pierwszy krok. Bo ucieczka nie chroni, tylko opóźnia ból. A teraz wiesz o tym, czujesz to, zdajesz sobie z tego sprawę. Może jeszcze nikomu nie opowiedziałeś o tym. Może nadal żartujesz, udając, że jesteś obojętny, rozpraszając się byle czym. Ale gdy kładziesz głowę na poduszce i nikt nie patrzy, to tam prawda cię odwiedza. Nie ma widowni ani pozy, tylko pustka. Nieobecność tego, co pozwoliłeś sobie uciec. Echo tego, co nie zostało powiedziane. Żal za tym, co mogło zostać przeżyte z większą obecnością, większym zaangażowaniem, większą odwagą. I czujesz. Nie można tego już zaprzeczać. Twoje serce wie. Nie chciałeś dystansu. Chciałeś, żeby cię wezwano z powrotem. Nie chciałeś samotności. Chciałeś bezpiecznej przestrzeni. Tylko żeby mieć bezpieczną przestrzeń, musisz otworzyć swoje serce, a ty je zamknąłeś. Zamknąłeś z obawy przed zgubieniem się. Ale ostatecznie zgubiłeś się jeszcze bardziej. Może zadajesz sobie pytanie, czy jest jeszcze nadzieja? I odpowiedź, choć bolesna, brzmi tak. Tak, jest nadzieja. Tak, nadal jest droga. Tak, prawdziwa miłość może być odbudowana, ale nie z tymi samymi postawami, co wcześniej. Nie z tą samą obawą, nie z tą samą ucieczką przebrana za siłę. Teraz jest inaczej. Teraz wiesz, teraz dostrzegasz. Rozumiesz, że nie chodzi o naprawianie drugiego człowieka, ale o uznanie, jak bardzo sam sobie zaszkodziłeś, jak bardzo unikałeś odczuwania, jak bardzo udawałeś, że wszystko jest w porządku, gdy nie było. Ale to nie czyni cię słabym, czyni cię człowiekiem, czyni cię kimś, kto po raz pierwszy staje twarzą w twarz z własną prawdą, a prawda boli, ale też leczy. Boli zauważyć, że miałeś wszystko w swoich rękach i puściłeś, ale leczy wiedza, że nadal możesz zacząć od nowa, tym razem z emocjonalną dojrzałością, z świadomością, z prawdziwym oddaniem.
O to w tym chodzi. Nie o odzyskanie drugiego człowieka, ale o odzyskanie samego siebie. Bo tylko wtedy, gdy się odnajdziesz, będziesz mógł naprawdę pokochać kogoś jeszcze raz. I tak, możliwe jest odnalezienie się. Nawet po tym, jak się bardzo zgubiłeś. Nawet po tym, jak złamałeś osobę, która najbardziej cię kochała. Nawet po tym, jak popełniłeś błędy z obawy i zraniłeś bez zamiaru. Ale to się nie zdarza samo. Dzieje się, gdy się zatrzymasz. Spojrzysz w głąb siebie i weźmiesz odpowiedzialność. Weźmiesz odpowiedzialność nie za ból, który czułeś, ale za miłość, którą odrzuciłeś. Możesz się zastanawiać, ale od czego mam zacząć? Zacznij tak, uznając, czując bez oceniania, przestając racjonalizować to, co od początku było emocją. Miłość nie ma logiki, ale ma prawdę. A twoja prawda jest teraz tutaj, w postaci ścisku w piersi, tęsknoty, która nie mija, wspomnienia, które cię prześladuje, imienia, które wciąż mieszka w twoich najintymniejszych myślach. Myślałeś, że możesz to wymazać, ale zrozumiałeś, że uczucie nie ma przycisku wyłączającego, bo nie było przemijające, było głębokie, było prawdziwe, a to, co jest prawdziwe, pozostaje, nawet gdy nie ma już fizycznej obecności, nawet gdy druga osoba stała się milczeniem. Musisz się z tym pogodzić. Nie po to, by wrócić, ale by przestać uciekać, by pozwolić sobie przeżyć następną szansę w pełni. Tak, być może ta szansa będzie z tą samą osobą. Lub albo nie. Ale teraz liczy się to, kim będziesz, gdy miłość znów zapuka do drzwi. Czy powtórzysz schemat? Czy uciekniesz, zanim się zaangażujesz? Czy będziesz podejrzliwy wobec wszelkiej czułości? Czy użyjesz ironii, żeby zamaskować uczucia? Czy też weźmiesz głęboki oddech i powiesz: boję się, ale jestem tutaj, cały, naprawdę. Bo to właśnie tego chce miłość od ciebie, obecności i prawdy. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś gotowy, by zacząć od nowa, we właściwy sposób, z pełną świadomością, z dojrzałością, z sercem gotowym, by więcej się nie chować. Czy kiedykolwiek przeszedłeś przez coś takiego? Czy oddaliłeś się od kogoś z powodu strachu przed miłością? Napisz w komentarzach. Opowiedz mi swoją prawdę. Czasami wyrzucenie z siebie tego, co w środku, to pierwszy krok do uzdrowienia wewnętrznego. A jeśli to jakoś cię dotknęło, jeśli rozpoznałeś się w jakiejś części tych słów, zostaw łapkę w górę, nie z powodu próżności, ale żeby pokazać algorytmowi, tej sobie samemu, że takie rozmowy powinny się dalej odbywać. I zapisz się na kanał. Tak, teraz. Nie odkładaj na później, bo to dopiero początek znacznie głębszej podróży. Tutaj będziemy razem rozwiązywać węzły, demontować zbroje, odbudowywać uczucia.
Jest dużo więcej w drodze. Treści, które trafiają prosto w sedno, prosto w ranę, ale także prosto w uzdrowienie. I na pewno nie chcesz tego przegapić. Kliknij tutaj poniżej, zapisz się, włącz powiadomienia i chodź ze mną, bo ta rozmowa się tutaj nie kończy. Ona dopiero się zaczęła. A w następnym filmiku porozmawiamy o tym, jak na nowo otworzyć serce. Po tak długim zamknięciu. Do zobaczenia tam, z prawdą, z obecnością, z odwagą.